Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, a Syn Ciebie nią otoczy, i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie wpierw, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja za nimi proszę. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Bracie i siostro, Pan Jezus w tej mowie pożegnalnej, bo tym właśnie jest ten urywek Ewangelii, początek mowy pożegnalnej Pana Jezusa, dziękuję Panu Bogu za wszystko to, co Mu uczynił. I mówi w tym, że dziękuję za nas, że poznaliśmy Jego i w tym dajemy chwałę Bogu. Nie chodzi tutaj o znajomość Boga, oczywiście intelektualną, mimo że to jest ważne i pomaga nam zgłębiać, więc nie możemy tego zaniedbać, ale dobrze wiemy, że znać Boga, czy nawet znać całe Pismo Święte, znać cały katechizm i nauczanie moralne nie wystarczy. I skąd to wiemy? Bo w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie jest jasno powiedziane, że nawet szatan zna Pismo Święte i zna je dużo lepiej niż każdy z nas. Tak więc znajomość Boga, która daje chwałę Bogu Ojcu, Trójcy Przenajświętszej, to jest przede wszystkim relacja z Nim. Znać kogoś to wyjść z relacji z kimś. Jak mówię, że znam moją mamę dobrze, znam mojego tatę dobrze, znam moją żonę, mojego męża dobrze, to nie znaczy o tym, że znam jego dowód osobisty, znam ile waży, czy nawet to, że wiem, co je.
Bo nawet kucharz w najbliższej restauracji, do której chodzi, może zapamiętać, co ten pan je. Ale znam Go znaczy, jestem w relacji z Nim. Wiem, co jest dla Niego ważne, co On, co ona kocha. I bracie i siostro, Pan Bóg tak nas zna, bo zna całe nasze serce, ale żeby wejść w relację z Nim, my musimy znać to i to podtrzymywać. I to Panu Bogu daje chwałę. Tak naprawdę ta chwała, o której mówi nieustannie Bóg, że ja jestem otoczony chwałą, to nie są chóry aniołów, którzy śpiewają i czerwony dywan. To jesteśmy my, bracia i siostry. My, którzy modlimy się, my, którzy staramy się żyć lepiej, za każdym razem, gdy robimy dobry uczynek, oddajemy Bogu chwałę, że On jest na prawidłowym miejscu w naszym życiu, a więc Jemu jest oddany ten tron i panowanie. Bo inaczej tak naprawdę wszystkim innym, co mogę robić, jeśli nie chwalę Boga, to odejmuję Panu Bogu chwałę. Bo w moim życiu albo robię rzeczy dobre, Bogu miłe, z miłości do siebie, do drugiego, do Boga, albo niszczę to. Czy my w naszym życiu chwalimy Boga? Dobrze jest zadać sobie to pytanie i chwalić Go jak najwięcej swoim życiem, swoimi czynami, swoim słowem. Błogosławionego wtorku i szczęść Wam Boże.